Leci, tak? Leci. W telewizji będzie, tak? Będzie w telewizji. No. Nazywam się Adam Wawrzyniak i jesteśmy właśnie na finiszu dzisiejszego otwarcia nowego studia A D X Studio, które będzie kooperowało z Digital dwadzieścia cztery. Do tego zostało stworzone, żeby tutaj powstało studio testowe, gdzie będziemy testować często lampy Quadralite'a. Będą tutaj się odbywały moje kursy fotograficzne, studyjne oraz plenerowe. Plenerowe, czyli tutaj będziemy w tym studio sobie bawić się obróbką zdjęć, a gdzieś dookoła będziemy sobie wychodzić na plenery, no ale będą też tutaj się odbywały stricte warsztaty fotograficzne, studyjne, jednodniowe najczęściej, gdzie będziemy łączyć właśnie robienie zdjęć oraz yy, zaawansowaną obróbkę tychże zdjęć i będziemy prezentować i pracować właśnie na lampach Quadralite'a. Często ja osobiście pracuję na obiektywach marki Sigma i one też najczęściej tutaj będą do testowania w tym studio. Do tego właśnie zostało ono stworzone. Nie jest to studio, które będzie służyło typowo do wejścia ludzi z ulicy, żeby sobie zrobić zdjęcie legitymacyjne czy paszportowe. Właśnie ono będzie pokazowe, szkoleniowe. Zapraszam wszystkich do tego miejsca, do kontaktu ze mną, do brania udziału w warsztatach poprzez kontakt ze mną lub ze sklepem Digital dwadzieścia cztery.